Dzień dobry, Cezary Andrzejczyk, witam w Biznes Focus. Co tydzień u mnie goście, co tydzień tematy, które poruszają aktualne, ważne wątki, ale przede wszystkim dotyczą tego, co interesuje przedsiębiorców, inwestorów, konsumentów, tak naprawdę nas wszystkich. Dzisiaj o tym, co się dzieje na rynku medtech i dlaczego coraz większa ilość inwestorów interesuje się wsadzaniem, lokowaniem swoich pieniędzy w szeroko pojęty rynek healthcare. Dorota Matczak, founderka i CEO PhiLabs jest moim gościem. Dzień dobry.
Cześć.
Chciałbym na początek, żebyś sama ustosunkowała się do tego, jak ty z pozycji founderki i kogoś, kto już na tym rynku działa kilka lat, widzisz i postrzegasz rynek medtech, bo tak się ładnie o nim mówi, to fajnie brzmi, dotyczy bardzo ważnych spraw, a ja przygotowując się do rozmowy sprawdziłem sobie i są takie dane PARP-u, które mówią, że już 13 ponad procent wszystkich startupów w Polsce to są reprezentanci rynku medtech. No to całkiem spora liczba. Czy to jest rynek z naprawdę bardzo dużą przyszłością i już bez tego po prostu nie będziemy mogli iść dalej w rozwoju polskiego rynku startup? No bo wiadomo, zdrowie, well-being, to wszystko jest dla każdego ważne, bez znaczenia, czy jesteśmy inwestorami, czy konsumentami, czyli te startupy są i będą potrzebne.
Oczywiście.
A jak ty oceniasz ten rynek i czy faktycznie ten potencjał dopiero tak wybuchnie, eksploduje?
Myślę, że on już wybuchł i to jest bardzo dobrze, może tak, ponieważ rynek medtechowy to też obserwuję, jak jeżdżę na targi zagraniczne i jak to wszystko się rozwija. Nawet ostatnio miałam okazję być w Lipsku w Niemczech na targach zagranicznych. Wcześniej byłam w październiku, czyli dosłownie parę miesięcy, można powiedzieć, wcześniej. I nie sądziłam, że ten rynek tak się przez te parę miesięcy rozwinie, że ja zobaczyłam zupełnie nowe już jakieś rozwiązania medyczne, nowe rozwiązania do fizjoterapii, nawet zwykła siłownia. To wygląda zupełnie inaczej. Ma się trenera personalnego, ma się wszystkie jakieś monitory, które pokazują odpowiednie ruchy, więc i w ogóle bardzo dobrze, że to wszystko idzie w tym kierunku, no bo faktycznie zdrowie jest najważniejsze i społeczeństwo potrzebuje tego, potrzebuje takich rozwiązań, potrzebuje takich startupów. Ja zaczęłam tak naprawdę swoją drogę ze względu na pasję, tak, że zawsze marzyłam, żeby pomagać innym ludziom. Rozwijałam swój ośrodek rehabilitacyjny, zobaczyłam, że jest jakaś tam potrzeba, że faktycznie jest taka możliwość, że mogę wprowadzić jakąś technologię, że to też powoduje, że moi pacjenci przez to nawet chętniej ćwiczą, lepiej i im się chce, tak? Więc Myślę, że to wybuchło i jeszcze będzie się dalej rozwijać ten rynek.
Ja oczywiście zapytam Cię o PhiLabs i o to, co Wy robicie za chwilę, bo to jest bardzo ciekawa nisza i obszar, który chyba warto zgłębić. Natomiast wcześniej porozmawiałem jeszcze chwilę o tym, jak kwestia wygląda, jeśli chodzi o finansowanie. Wiadomo, każdy startup, niezależnie od tego, gdzie zaczyna, z jakim pomysłem zaczyna, z jakim teamem zaczyna, musi mieć pieniądze, żeby te swoje rozwiązania, szczególnie technologie, które kosztują, wdrażać. Jak Ty zaczynałaś? Jak szukałaś finansowania? Dlaczego uważasz, że udało Ci się pozyskać finansowanie? Co o tym decyduje? Jak bardzo cierpliwym trzeba być? Jak Ty to teraz oceniasz z perspektywy paru lat, kiedy już się rozwijacie i no ale tą drogę musieliście przejść?
Jest to ciężka droga faktycznie. Ja zaczynałam od prywatnych inwestorów, Family and Friends, i bardzo klasycznie.
Mhm. Czyli bardzo klasycznie.
I tak jak z perspektywy czasu na to patrzę, no to też przed tymi prywatnymi inwestorami trochę się stresowałam, bo nie bardzo znałam ten rynek i w ogóle pierwszy raz coś takiego robiłam. Ale wydaje mi się, że to było w ogóle wcześniej łatwe.
Mhm.
Łatwiejsze niż teraz, no bo na początku to się ma ten pomysł, zaangażowanie, wszystko wydaje się, że wyjdzie bardzo dobrze. No oczywiście zakłada się pewne ryzyka, ale zakłada się właśnie to, że super, super wyjdzie produkt i bez żadnych komplikacji po drodze. Ale oczywiście te problemy później występują. Na przykład u nas COVID.
Mhm.
Otworzyliśmy spółkę i dosłownie po 2 miesiącach COVID. I to był pierwszy na przykład taki, <laughs> dokładnie.
Świetnie. Rynek medtech, startup medtechowy i COVID przeszkodą pierwszą.
Tak, ale pierwszą przeszkodą i wtedy żałowałam, że dużo wcześniej nie wymyśliłam tego pomysłu, bo wtedy byłby to idealny moment wejścia z naszym urządzeniem.
Mm.
Ale no niestety musiałam przebadać ponad setkę dzieci, więc to był problem dla nas ogromny na początku. No ale wracając do tego twojego pytania, czyli prywatni inwestorzy na początku wydaje mi się, że to jest łatwe, chociaż jakieś tam stresy na pewno występują. I później można skorzystać z jakichś dofinansowań. My na przykład korzystaliśmy też z takich programów akceleracyjnych, na których bardzo dużo się też nauczyłam, jak sprzedawać produkt. Pomogli mi właśnie z stworzeniem takiego modelu sprzedażowego i Też można w takich programach akceleracyjnych wziąć udział, żeby wygrać jakieś pieniądze. Więc nam się też to udało, zdobyliśmy główną nagrodę w Startuj z Mazowsza w kategorii Social Impact.
Czyli udało się jakieś środki publiczne, powiedzmy, pozyskać.
Jakieś środki publiczne, tak, można pozyskać.
Mhm.
Oczywiście z tego, co wiem od innych startupów, no to fundusze inwestycyjne, ale my na przykład z tego nie korzystaliśmy.
Mhm. Czyli na razie inwestorzy prywatni, biznes angelsi, no i te jakieś środki wygrane w konkursie.
Na razie prywatni, publiczne.
A co z tą cierpliwością? No bo w ogóle ważna cecha w życiu, a jak ważna dla startupera, który tak jak ty, że rusza z zerowym prawie że doświadczeniem, bo miałaś pasję i zawód, ale nie miałaś doświadczenia z inwestorami, z rynkiem. Ile tej cierpliwości, ile z tego stresu, ile tego wszystkiego trzeba przerobić, żeby stwierdzić, kurczę, udało mi się.
Właśnie to było stresujące. <laughs>
Jestem teraz już na dobrej drodze.
Znaczy cały czas mam w planach, tak, bo ta cierpliwość musi być cały czas, bo jest bardzo dużo właśnie przeszkód, czasami jest dużo wątpliwości, czasami trzeba zrobić pivot i zupełnie inaczej spojrzeć na swój produkt, na to, co się tworzy.
Ta cierpliwość musi być.
To też przerabiałam i no ale cierpliwość zawsze była, bo ja wierzyłam w to i wierzę, że to urządzenie będzie pomagało dzieciom i chcę zrobić to tak, żeby to było jak najlepiej, więc jakby no, jeżeli się wierzy w coś, no to ta cierpliwość będzie. Jeżeli ma się też wokół siebie ludzi, którzy wspierają, zaangażowanych ludzi, którzy nie przeszkadzają, nie mówią, że to się nic nie uda i tak dalej, tylko właśnie rozwiązują problemy. Ale cały czas jakby, to nie ma tak, nie mogę teraz powiedzieć, że już się udało, już jestem na dobrej drodze i koniec.
Jasne, wszystko, to jest proces.
To jest cały czas, bo powstają kolejne pomysły na rozwijanie tego urządzenia, kolejne pomysły na kolejne produkty, nad którymi już pracujemy.
Mhm.
Więc jakby no cały czas to jest to właśnie proces, jak to mówisz.
Młodzi przedsiębiorcy, tacy jak ty i inni, pewnie zwłaszcza ci, którzy mają jakiś pomysł i zastanawiają się, co by tu z nim zrobić i jak go zmonetyzować i jak sprawić, żeby ktoś w to zainwestował. Muszą mieć stres i myśleć sobie, już tyle pomysłów jest sfinansowanych, czy w ogóle mi się może udać. Tego typu wątpliwości pojawiają się w tych młodych głowach. A jakie ty miałaś wątpliwości i czy w ogóle, bo mówisz o tej wierze, która no, wydaje się oczywiste, no musisz wierzyć w swój produkt i w to, że i mieć wizję tego, że to musi działać i potem ta cierpliwość, czyli no, czas, który jest potrzebny na to, żeby pewne rzeczy zrealizować. Ale jakie jeszcze cechy trzeba mieć, żeby się nie zniechęcić po miesiącu, po dwóch, po pół roku, po roku, kiedy na przykład nie do końca idzie według planu i tych przeszkód jest więcej? Nie tylko COVID, ale może właśnie brak finansowania albo ileś pitchów zrobionych, a inwestorzy nie są super zainteresowani i mówisz sobie, no skoro pięć różnych miejscach powiedziano mi, że nie, to czy mój pomysł jest dobry? Co wtedy? Jak ty do tego podchodziłaś? No, czy w ogóle miałaś jakieś tego typu sytuacje i jak sobie z nimi radziłaś?
Te wątpliwości, tak?
No i takie sytuacje, że ktoś ci powiedział, wie pani co, już mamy tutaj środki zadysponowane na coś innego albo na coś podobnego.
<laughs> Żeby... A nie, no to okej, no wiadomo, że to nie jest tak, że wszyscy we wszystko inwestują. No, zdawałam sobie z tego sprawę, że znaczy wiedziałam, że wiele osób może mi odmówić, tak?
Mhm.
To byłam na to przygotowana. I tyle, no. Po prostu, no, szukałam osób, które też są zainteresowane.
A to jest dużo spotkań w tygodniu, jakbyś sobie tak miała przypomnieć, uśrednić, z iloma osobami musiałaś się widzieć w ciągu miesiąca?
No dużo.
Czy to jest kilkanaście spotkań, kilkadziesiąt? Wiesz, żeby pokazać skalę młodym ludziom, nie, którzy coś chcą zrobić, że określony wolumen pracy musi być włożony.
No tak, naście.
Co by się nie działo, samo się nie zrobi.
Samo się nie zrobi. Trzeba przede wszystkim szukać, trzeba rozmawiać z ludźmi. No, ten networking jest bardzo ważny. No i tak w przeciągu miesiąca, no to na pewno naście spotkań takich
Mhm. Tak.
trzeba zrobić.
Zrobić.
No, ale nie trzeba się poddawać. No 3/4 może z tego nie skorzystać, a kolejne osoby tak. No i czyli tak, nie poddawać się, faktycznie być na to przygotowanym, że trzeba te rozmowy odbyć.
Że może być odmowa?
Może być odmowa. Ja z każdych rozmów prosiłam o feedback. Dlaczego nie? To jest bardzo ważne.
Okej. Okej.
W ogóle te pierwsze rozmowy bardzo dużo mi dały, bo ja na połowę pytań nie byłam w stanie czasami odpowiedzieć, ale zawsze wychodziłam z tych spotkań właśnie z jakąś wiedzą.
Mhm.
Czyli dlaczego nie? Ja później odpowiadałam sobie na te pytania. Przygotowywałam sobie właśnie całą strategię. To była dla mnie ogromna wiedza, no bo ja faktycznie zadali mi bardzo dobre pytanie. Muszę na nie umieć odpowiedzieć, no bo i muszę rozwiązać to.
Na kolejnych spotkaniach będą podobne pytania.
Mogą być podobne pytania, ale to chodzi też o to, żeby po prostu uporządkować sobie całą spółkę, tak? Cały ten proces rozwoju tego urządzenia, więc startupu naszego, więc to są bardzo cenne rozmowy i zachęcam do nich, nie ma co się bać, tylko no, przyjmować to na klatę <laughs> I do przodu.
I do przodu.
No zostawiać, nie ma co tak rozpamiętywać też, faktycznie, no, zbierać tą wiedzę, zbierać feedback, rozwiązywać, odpowiadać sobie później na te pytania i iść dalej.
To teraz... Tak.
Już nie zostawiać to.
Teraz przechodzimy do smakowitych kąsków i do tego, co jest tak naprawdę twoją pasją i z czego to się wszystko zrodziło. Opowiedz, co robicie, skąd ten pomysł się wziął, kiedy to wystartowało, no i potem porozmawiamy oczywiście o planach, no bo rozwój to nieustanna domena tego typu technologii, ale najpierw opowiedz, co robicie i dla kogo i co to jest w ogóle.
W ogóle całość rozpoczęła się w 2016 roku, kiedy pierwszy ośrodek Active Place powstał. Później na bazie doświadczenia i pracy z pacjentami stwierdziłam, że musi być jakieś urządzenie, które motywuje dzieci do pracy i jednocześnie je leczy, do ćwiczeń nie tylko w gabinecie, ale też w domu. Więc w 2020 roku nawiązałam współpracę z Politechniką Warszawską i zaczęliśmy tworzyć urządzenie PhiBox, które wspomaga dzieci z wadami postawy.
Mhm. Mhm. Okej. Czyli de facto rehabilitacja dla dzieciaków z wadami postawy.
Wykorzystuje... Tak, ale ja nazywam to spółką medtechową, bo tak naprawdę medtechową dla rodziny, dlatego że nie tylko, znaczy głównie nasza działalność skupia się na dzieciach i młodzieży, ale no bardzo dużo mamy też usług dla rodziców, dla członków ich rodziny, tak?
Mhm. Okej.
Więc jest to psychoterapia, lekarze, specjaliści, fizjoterapia i dla dzieci, i dla dorosłych.
No tak.
Także jakby no, cały Active Place to jest takie rodzinne, ale urządzenie PhiBox jest skierowane do dzieci w wieku od 6 do 11 lat. Wykorzystuje algorytmy sztucznej inteligencji i to jest bardzo fajne dla dzieci, bo kiedy wykonują ruch, jednocześnie ćwiczą, grają w gry komputerowe, które są wyświetlane na ekranie telewizora.
Mhm. Okej. Czy to jest taka trochę gamifikacja, w sensie, że dzieciaki, które wiadomo co lubią, lubią grać w gry, mogą zrobić coś dla siebie, co chyba jest troszkę problemem naszych czasów, że to ciągłe zwolnienia z WF-u, jakoś tak mniej tego ruchu, albo mniej niż kiedyś i te wady postawy znikąd się nie biorą zazwyczaj. To powiedz, dlaczego ty stwierdziłaś w jakimś momencie, że to na pewno będzie potrzebne? Wiedziałaś, ile jest takich dzieciaków z wadami postawy? Są jakieś badania na ten temat?
Sama je robiłam.
Sama je robiłaś.
Tak.
I co tam z tego wyszło?
Tak, przebadałyśmy prawie 1000 dzieci.
Okej.
To wyszło nam w sumie na terenie całej Polski robiłyśmy.
A to Warszawa, Mazowsze, czy jeszcze jakieś inne? Na terenie całej Polski, okej.
Szkoły, które z nami współpracowały, zdobyliśmy też patronat Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego pod te badania przesiewowe.
Okej.
I faktycznie potwierdziły się te dane, które czytałam w publikacjach naukowych, bo w wielu artykułach naukowych widziałam, że to jest od 50 do 90%. U nas wyszło 56%.
Z czego największą grupę stanowiły dzieci z wadami kończyn dolnych, czyli stopy płaskokoślawe.
Czyli chcesz powiedzieć, że mniej więcej około 50-60% dzieciaków w tej grupie 6-11 ma jakąś wadę postawy?
Tak, tak.
Wrodzoną tudzież nabytą. Czy to bardziej o nabytych mówimy?
No tak, dokładnie. Znaczy bardziej mówimy o nabytych, ponieważ no, wrodzone wiadomo też, jeżeli badałyśmy wszystkie dzieci, to tutaj nie rozgraniczałyśmy tego, ale większość jest nabytych ze względu na brak aktywności fizycznej, ze względu na złe nawyki ruchowe.
Jasne.
No właśnie tak jak mówisz, no, że unikają WF-u, chociaż trochę w wieku starszym już te dzieci bardziej unikają WF-u, w tym młodsze nie, ale jest tego za mało w sumie, jeżeli chodzi o WF, za mało jest tej aktywności fizycznej poza szkołą.
Mhm. Tak, tak. Bo mają inne rzeczy do roboty. Tak.
No, dzieci też są tak jakby nawożone samochodami, też z punktu A do punktu B. No tego ruchu na pewno potrzeba.
To technicznie teraz opowiedz, jak ten Fibox działa, co potrzebne jest, czy jakaś aplikacja, czy to jest bardzo proste, intuicyjne, jak to działa i gdzie to można sobie obejrzeć, sprawdzić, przetestować.
Okej. Jest to bardzo proste urządzenie, bardzo małe. W środku znajduje się kamera, moduł sztucznej inteligencji, właśnie, który analizuje te parametry ruchu.
Mhm.
I wygląda trochę jak taki statek kosmiczny, podłącza się pod ekran telewizora za pomocą HDMI.
Okej, czyli trochę tak jak konsola, czy jakieś inne urządzenie?
To trochę tak.
Do telewizora, okej.
Tak. Można postawić na półce albo na statywie, który też dołączamy.
Mhm.
I tak naprawdę...
Bo kamerka musi, rozumiem, obserwować dzieciaka.
Tak, tak.
Mhm.
Włącza się Fibox, jest oprogramowanie specjalne. Są dwie wersje, bo do kliniki to fizjoterapeuta jakby czuwa nad wykonywaniem tych ćwiczeń, wybiera sobie tryb treningu, tryb gry albo tryb manualny, czyli tak naprawdę może wtedy wyłącza się moduł sztucznej inteligencji, może wpisać dowolne wtedy ćwiczenie.
Mhm.
Ale przez to motywuje też dzieci do pracy, bo te gry są wtedy cały czas odtwarzane. A jeżeli chodzi o Fibox do domu, no to jest taki specjalny nasz ludzik Fimen, który motywuje właśnie dzieci do robienia z nim ćwiczeń, wita ich i już za pomocą interfejsu webowego dzieci już mają narzucony cały trening, który wykonują w domu. Czyli jeżeli nie wykonają jakiegoś ćwiczenia, no to ta kłódka się im nie otwiera. Za każde wykonane tam ćwiczenie dostają punkty, naklejki, nagrody, zbierają je i to wszystko widać.
Mhm.
Można sobie właśnie w Fiboxie wszystko obejrzeć, swoje osiągnięcia.
Okej.
Więc i też są wgrane, jeżeli chodzi o dom, no to są wgrane też ćwiczenia rozciągające z trenerem i z dzieckiem, które wykonuje właśnie dziecko te ćwiczenia, więc też dzieci mogą to robić razem z nim w domu.
Okej.
No i znaczy mogłabym o tym opowiadać jeszcze i opowiadać, bo dużo jest tam możliwości i funkcji. Wiele gier takich dostosowanych do dzieci. Robiliśmy w ogóle te gry z psychologami naszymi, żeby to była taka motywacja pozytywna. Nie ma tam żadnej agresji, rywalizacji. Dzieci rywalizują same ze sobą. Też to jest ważne, bo to jest akurat dostosowane są, tak,
Okej. Czyli nie z innymi, tylko jakby patrzą na to, co one zrobiły i mogą ewentualnie poprawić swoje własne osiągnięcie.
swoje osiągnięcia. Tak, bo wiemy, że po prostu jeżeli dziecko byłoby najsłabsze, no to też by ta motywacja u niego spadała i może by też chciał, no, rezygnować z tych ćwiczeń, a to nie o to chodziło. Więc jakby dostosowane do wieku są te gry. I coś jeszcze mnie pytałeś? Ostatnio.
Pytam Cię teraz o w sumie bardzo ważną rzecz z punktu widzenia długofalowej strategii i tego, jak działają startupy, no to rozwój.
<laughs>
Co dalej planujecie? Jak widzisz rozwój waszej firmy za 5 lat i czy myślisz o czymś takim jak na przykład jakiś New Connect w przyszłości, czy w ogóle tobie to chodzi po głowie, czy to jest dla ciebie horyzont, który po prostu będzie i czy no, ewentualnie jak się do tego przygotowujecie? Jak to wygląda teraz po tych paru latach?
Tak, dużo mamy planów. Widzimy w ogóle zapotrzebowanie na nasze usługi, bo my łączymy nasze usługi medyczne właśnie z nowoczesną technologią, którą sami tworzymy, bo mamy tak duży dostęp do pacjentów i do tych naszych użytkowników, że jesteśmy w stanie zobaczyć, czego potrzebują i się do tego dostosować. Planujemy kolejną aplikację motywującą dzieci do ćwiczeń. Rozwijać Fibox w taki sposób, żeby jak najwięcej ta sztuczna inteligencja analizowała tych parametrów ruchu i to też idzie nam bardzo dobrze. Co jeszcze? Przede wszystkim planujemy otworzyć kolejne ośrodki, bo na razie mamy dwa ośrodki w Warszawie.
Tak, mówimy o takich stacjonarnych ośrodkach, gdzie jest fizjoterapia, właśnie korekta tych postaw wadliwych i można po prostu przyjść i ćwiczyć z rehabilitantami, fizjoterapeutami, tak?
W stacjonarnych ośrodkach. Tak. Tak, skorzystać z psychoterapii, z lekarzy, specjalistów.
Czyli Fibox w domu, ewentualnie klinika, gdzie też jest Fibox, czyli dorośli i dzieci, bo tak naprawdę te wady postawy przecież wiemy.
Dlatego tak jak Ci powiedziałam, że medtech dla rodziny, tak, bo
Jasne, czyli bardziej rodzinny temat, okej.
rodzinny temat.
Czyli kolejne placówki.
Kolejne placówki i też rozpoczęliśmy współpracę nad taką placówką stacjonarną pod Warszawą, więc też jest tutaj bardzo owocna już jest ta współpraca i prace się rozpoczęły.
Okej. To na sam koniec tylko jedna rzecz. A może już to się dzieje, o tym nie wiem, no ale kto pyta, ten się dowiaduje.
A co z Fiboxem i jego przyszłością na przykład w innych krajach, w innych wersjach językowych?
Już przetłumaczone mamy na język niemiecki, na język angielski.
Mhm.
Przygotowujemy się do wyjścia właśnie za granicę z Fiboxem, dlatego też stąd były te moje wyjazdy zagraniczne.
Jakaś konkurencja jest tego typu?
Ostatnio właśnie zobaczyłam taką konkurencję, podobne rozwiązanie do nas, tylko no, nie wykorzystują gier.
Mhm.
To jest tak bardziej, że to jest tylko trener.
Okej. Mówimy o Europie. Okej.
Tak, na razie w Europie, to wie co dalej.
Kto wie, co dalej.
Planujemy też światowo, ale na razie się skupiamy na Europie. Więc tak, no, tak jak Ci powiedziałam, w przeciągu tych paru miesięcy to się bardzo rozwija, ale my myślę, że znaczy to dobrze, że jest w ogóle konkurencja, to ja się tego nie boję.
Jasne.
Ja będę, bo ta konkurencja, która istnieje na rynku, oni mają urządzenia dużo droższe. Fibox u nas kosztuje 7776 już brutto. U nich to jest w granicach 40 paru tysięcy, tak?
Okej, drogie urządzenie.
Tak, ja chciałam, żeby to było powszechnie dostępne, no bo nie chciałam, żeby stworzyć takiego urządzenia, żeby no, tylko nieliczni mogli z tego korzystać, bo tak jak Ci powiedziałam wcześniej, tych wad postawy jest bardzo dużo. Trzeba pomóc dzieciom. Tak zawsze to było od samego początku, jak szłam na fizjoterapię, to było moje marzenie, żeby właśnie pomagać ludziom. No i dzięki temu mogę to robić, więc chcę, żeby to było ogólnie dostępne, powszechnie. Dzieci mogą, 7 tysięcy kosztuje do gabinetu, ale dzieci mogą to wypożyczać za 350 zł miesięcznie. Więc to nie jest, mogą ćwiczyć codziennie.
Okej. Taki trochę leasing.
Dokładnie.
Okej.
Dokładnie.
Super.
Także wyjście za granicę też dobrze, że o tym wspomniałeś, bo faktycznie to już jest w trakcie spotkań z dystrybutorami z Niemiec.
Mhm. Okej.
W Polsce też już rozmawiam z dystrybutorami, bo to na razie jest taka sprzedaż bezpośrednia, a chcemy właśnie już w tym roku tak ostro ruszyć ze sprzedażą.
O tym, jak pasję i swoje cele zawodowe można przerodzić w biznes, opowiadała Dorota Matczak, founderka CEO PhiLabs. Śledzimy rozwój, trzymamy kciuki, bo rynek medtech prężnie się rozwija w Polsce, także myślę, że będziecie mieli też swoje miejsce na tej płaszczyźnie. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.
Państwu dziękuję. Co czwartek oczywiście jest Biznes Focus. Można oglądać, jeśli chcecie posłuchać, co opowiadają o swoich biznesach właśnie tacy goście jak dziś. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Kłaniam się, dziękuję i do zobaczenia.